Polsce. Wznosi się on na starym rynku od 600 lat, a dumna jego wysoka, niebotyczna wieża pamięta jeszcze pełne czasy chwały jagiellońskiej. Z wieży tej roztacza się widok na całe miasto i daleką okolicę. W wieży tuż pod wielkim zegarem znajduje się od dawien dawna izba tak zwanego trębacza ratuszowego. Trębacz ratuszowy był w dawnych czasach wartownikiem miejskim. To znaczy, że czuwał stale we dnie i w nocy nad bezpieczeństwem miasta. Jeżeli na przykład gdzieś w mieście wybuchnął pożar, wtedy trębacz ratuszowy trąbił na alarm, wzywając mieszkańców do gaszenia pożaru. Otóż przed wielu laty takim strażnikiem ratuszowym był zacny i wierny Przemko. Miał on syna Bolka, dla którego największą radością było przebywanie na galeryjce wieży. Przesiadywał tam też codziennie, całymi godzinami. Przyglądał się ze swej wysoczyzny ludziom chodzącym ulicami, takim maleńkim jak karzełki. I przyglądał się chmurkom na niebie, które przybierały kształty wielkoludów i koni, i smoków fantastycznych. I przysłuchiwał się głośnemu tykaniu zegara ratuszowego, który powtarzał bez przerwy swoją mowę tajemniczą. Tyk, tak, tyk, tak, było tak, jest tak, będzie tak. A potem huczał. Bam, bam, ludzie tam, ludzie tam, a ja służę wam, bam, bam.